Cześć, witajcie, z tej strony Karix Games. Dzisiaj będziemy grali sobie z Jan Chrzan oraz Stasio. Przywitajcie się.
Cześć.
Siemanko.
Zagramy sobie dzisiaj y, chwilę zadymę i potestujemy y, nowy gadżet y, do El Primo, który dropnąłem wczoraj. To jest y, pas asteroid. El Primo wzywa mały meteoryt, y, który uderza najbliższego wroga, zadaje dwa tysiące obrażeń i niszczy mury. Ładunki na mecz trzy. Okej. Ale najpierw y, zagramy sobie mm, krukiem. Dawajcie, gramy.
Dobrze. Gramy. Będzie bardzo fajnie. Wczoraj na odcinku u Karola występowałem, dzisiaj też bardzo się cieszę, że mogę występować. Jest super. Jest bardzo fajnie.
Ja lecę na Piper.
Okej, ja tego Barleya wyniszczam. Nie, tu był ból!
A,
Tu był ból!
ojoj, ale wybiłem dobrze, że piłkę wybiłem, bo by mieli łatwiejszą drogę do...
Czekajcie.
A Stasio ich przed chwilą zabił.
Kurczę, Piperka mnie trafiła.
Ej!
O kurde, Jan Chrzan zginął.
No nic. Poradzimy sobie, Stasiu.
Kurczę, siedemset dwadzieścia osiem życia mu zostało. Ale ma Star Powera.
No, każdy idzie na...
Uwaga, ma Star Powera ból.
Okej.
I, a Piperka nie ma.
Postawiłem gadżet. Stasio, co ty robisz? Ka- Karix, podaj.
Kończę tą Piperkę.
Dzięki.
Piperka ma gadżet, uwaga.
Uwaga!
Dawaj, dobij ją, Stasio.
Dobra, czekaj.
Ojoj. Kurczę, możemy to przegrać.
Kurde, co ja zrobiłem? Przez przypadek kliknąłem. O. Dawajcie, biorę El Primo.
Ojej.
Ja może kogoś innego wziąć, czy tego samego?
No możesz wziąć Edgara.
Dobra.
A może ja Gela wezmę?
Okej.
Dobra.
Lecimy.
Idziemy. A po tej rundzie może zagramy y, z chrom chromatykami.
Chromatyki, no. Chromatyki team. Stasiu, a ty masz jakiegoś chromatyka?
Y, Gina i...
Nie, Ginny.
No to mam y, Serge'a.
A, to spoko, to ty weźmiesz Serge'a, ja wezmę Lu najwyżej, a Jasiek weźmie Gale'a.
Okej, ja Gale'em jestem dobry.
Chyba że mam wziąć jakąś inną, bo ja mam ogólnie cztery chromatyki. Tylko kapitana Ruffsa nie mam.
Dobry.
No, no, podaj.
Podaję.
Ja tu zginąłem, ale za, za już się właśnie rodzę.
Kurde! Jest, strzelę ich!
Jan Chrzan zginął.
No.
Dobra, lecę na bramkę. Ten mnie tu.
tysiąc pięćset czterdzieści osiem życia mu zostało.
Czy ten?
Dobrze.
O kurcze.
No! Milimetr brakowało.
Dobra.
Od razu gadżet.
Czekajcie, ja ich ultem zaraz cyk, mocniej ode mnie.
Dzięki. Jan Chrzan.
Czekać.
Kurczę, mnie, y, zagrodzili mi drogę.
Ojoj, ja mam poświęcę się.
Jest. Za...
Jakim cudem?
Nie! Dawajcie, team chromatyki. Team chromatyki.
Dobra.
Dobra. Już, już wchodzę.
Ten gadżet, ten gadżet taki słaby trochę.
Kolet wezmę, bo Kolet u mnie ma najmniejszą rangę.
To ja mam Colette na najmniejszej.
Aha, to może wziąć kogo? Aha, a kogo masz największej rangę chromatyka jakiego?
Chromatyka na największej mam. To na największej mam Gale'a mam na piętnastej, Lu mam na czternastej. Yy, chromatyka na największej chyba mam.
To może być Gale.
Yy, ja, bo ja ogólnie mam małe rangi na chromatykach.
No to weź Gale.
Colette?
Będzie taki team pierwszy, co nie? Bo najpierw wszedł...
Czekajcie, to kogo wziąć? Gale'a mam wziąć, czy kogo? Czy Lu?
Tak, najpierw... Tak, Gale'a, bo najpierw wszedł Gale, później wszedł Serge i później weszło Colette. I taki będzie team.
Okej.
To super. Teraz się
No, teraz musimy wygrać. A nawet jak przegramy, może nic się takiego nie stanie, ale lepiej wygrywać.
Tak.
No.
O, tu jakiś no.
Dobra, załatwiłem Gina. Mam ulta.
Czekaj, pomagam ci z Lu.
Dzięki.
No mnie zarobiłem.
Zaraz komuś podam. Jan Chrzan.
Kurde, to ja jestem.
A Kinder Bueno.
Mhm. Czekajcie, trochę ich obiję, ale mam mało życia, więc uciekam.
O, to się Ja pójdę może na bramkę. Albo ja...
No dobra, już.
Ej!
Yy,
Zabiję tego Lu.
no.
No.
Teraz y, ja idę po piłkę.
Uwaga!
Okej. Tu będę... Za, zabiję Ruf... Zabijam Rufusa! Jest! Odepchałem go! Dawajcie!
My już stoimy na bramce.
Jest, zabiję go.
Dobra, pokonali go. O, pokonali tego. No.
Czy oni się chodzi?
No oni jak mocni są.
Ja ich obijam tylko.
No.
Chociaż też czasami zabijam. Gale jest chyba najlepszym chromatykiem dla mnie i Surge.
Okej, dobra.
Bo Colette taka się...
Zaraz komuś podam.
Colette taka średnia, Lud nawet jest dobry, ale
Dobra.
Dziękuję.
najlepszy jest Gale i Surge, bo oni dużo zadają.
Dobra, idziemy, podaj.
I mają w miarę spoko star powery.
Kurde.
Podaj Stasiu, podaj ktoś.
Dobra, kończę go. Nie!
Jest! Ja gola, brawo. Albo Stasiu.
Użył... U, gość ma gadżet. Bryła lodu, zamraża się na chwilę i jest nietykalny przez yy, chyba pięć sekund albo sekundę.
Ale kto?
Lu, bryła lodu. Mam, sam mam ten gadżet.
Aha, no tak. No, to dobrze.
O, jak ja zabiłem normalnie prawie brata.
Kończę Lu, koń, skończyłem Lu.
O, ktoś ma tam piłkę, Stasio, dobrze.
Dawaj, Stasio.
Kurde, zginąłem.
Podaj Janek, Janek.
Jest! Widziałem, jak tam Kinder Bull.
No to strzelaj!
Kurczę.
Musimy tylko taką, takie prowadzenie utrzymać.
Tak.
Najlepiej by było.
Czekajcie. Ginę. Podaj, Stasio.
O kurde.
Za wolny jesteś trochę tym Surge'em.
Dobrze. No, serce jest trochę za wolne. Osiem. Brawo. Nie.
Ja za chwilę wypełnię wszystkie misje. Dawajcie jeszcze raz.
Co wy na to, żeby może czy nie?
Dawajcie, zostajemy przy tym samym teamie.
Okej.
Lecimy. Będzie super. Na pewno.
No, musimy to wygrać. Jak pierwszą rundę wygraliśmy, to musimy ten, drugą wygrać.
Drugą też wyjdzie.
Dawajcie tą Amberkę. Ona jest mocna na pewno. Ej, mam czterysta... Kurde, Colette mi zabiła.
Uważaj, Stasiu.
Stasiu, kończ tą Colette.
I...
Jest!
A tej kolei dwieście dziesięć H P zostało.
Chodź ze mną, Stasio. Tą Amberkę kończymy.
Y... Dobra.
Oni mają Amberkę, ja nawet nie widziałem.
Oni mają Amberkę Rufsa, ale ja co...
O nie.
Nie widziałeś jej, yy, Jan Chrzan, bo cały czas ją zabijam.
Amberka weszła do bramki z piłką. Nie mogę.
Już prawie ją dojechałem, ale niestety zginąłem.
Tak.
Kurczę, załatwiła mnie Colette. Mocno mają Colette.
Uwaga.
Ta Amberka taka średnia.
No.
Ta Amberka to się nie ogarnia.
No. Ka- powiem wam... Kurczę!
Już wyrównali.
Wyrównali.
No.
Musimy grać. Musimy.
Dawajcie, rzucam ulta.
Ja się dla was poświęcam.
Dobra, podanie zaraz.
Pomagam wam, pomagam wam. Kończę ich wszystkich. Dawaj, Stasiu, oczyszczam ci drogę. Stasio, Stasio.
Dzięki.
Idziecie tam.
Dawaj. Za mało H P miałeś.
No.
No. O, jak?
Ole koks.
Ale ich ten wykoksiłeś.
No.
Dawajcie. Tego Rufusa trzeba załatwić.
Tego ulta kapitana Rufusa nie.
Tego Rufusa trzeba załatwić, bo on jest taki średni. Znaczy, on jest właśnie, on tak y, obija każdego.
Nie.
Jest! Kurczę, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć życia zostało temu Rufusowi.
Ostatnio musiałem do przodu wywalić, żeby nie doszli tak szybko do piłki. To już byłby, mógłby być gol. Gdyby tego nie wywalił, a to, a to coś mnie wkurza.
Jest? Dobra. Odepchałem ich trochę. Kurczę! Zmasowany atak, zmasowany atak. Stasio! Jest, przechwycił piłkę.
Chciał się wybij tam ultem daleko. Dobrze, dobrze.
Pokonałeś jeszcze Colette.
O, zabiłem ją.
Tak.
Ja tu ją, ja tu oczyszczam teren.
Tak usiadłem. Podaj Stasiu, do mnie.
Już podaję, czekaj. Dobra, na skrzydło.
Ajaj.
Dobra.
Odbieram piłkę.
Kurczę. Prawie go zabiłem.
Do Colette.
Będzie remis. Albo nie dogrywka.
Dogrywka, dogrywka. Ajaj.
Czekajcie, ja mam ulta jak coś, na razie nie używam.
To dobrze.
Nie, nie.
Dobra, ułożę cię na bramkę.
Ulta na ich bramkę.
Masz! Jasiek!
Dzięki.
Jest! Wygram.
Tak!
Nie!
Koleżka to zabrała! Drugi raz obroniła ode mnie piłkę! Nie mogę! Ja muszę...
Ej, pomóżcie, bo ja mam mało życia. No i zginąłem. Chyba przegramy. Dawajcie, wybijaj! Staś, nie!
Nie, nie, nie.
Przegraliśmy. Byliśmy o włos od wygranej. O dwie misje mam. Okej.
Dobrze.
Ja teraz, dawajcie zamiana chromatyków, chociaż mi się dobrze gra Gale'em. Yy, Stasio, a ty masz jeszcze jakiegoś chromatyka?
Mhm. On ma tylko serce.
Aha, dobra. To Stasio niech trzyma się przy Serge'u. Jasiek, ty weź Gale'a.
Ja, ja, dobra, a ty weź może Colette albo Luz.
Ja wezmę Colette. Ja nawet spoko gram Colette. Chociaż wolę Gale'a. Gale to dla...
Okej.
Gale to mój ulubiony chromatyk.
Dobra. Mój też w sumie. Czekajcie, Gale, gdzie jest Gale?
Gramy takim składem. Ty, wiesz, wiesz, w klubie jakaś Zuzia dołączyła i opuściła nasz klub.
To jest dobry team. Team chromatyki jest spoko.
Jakaś Zuzia dołączyła do naszego klubu, która ma dwa tysiące puszek. Pewnie kluby pomyliła. Tak jak ten Thais, prawda? Z ostatniego odcinka.
Aha, tak. Dawajcie, gramy.
Gramy. Dobra. Ja idę na skrzydło po lewej.
Ok.
Yy, Kinder Bueno. Karix, ty idziesz na...
Ja tu kończę tego Serge'a.
No tak,
Kurde, za mocny jest.
Dobra.
Dawaj, Janek, oczyszczaj teren.
podaj tam.
Oczyszczaj teren, Stasio będzie strzelał.
On jest dobry strzelcem,
Okej.
Ja z Jankiem oczyszczamy teren, a Stasio strzela.
ale no, nie mogę strzelić. Po prostu w trójkę zablokowali mi dojście do bramki.
Kurczę, ten ge- Serge jest za mocny. Ja jednak nie umiem grać Colette.
No to możesz sobie kogoś innego wziąć.
Kurde, już bi prawie załatwiałem.
Ja dobrze gram Gale'em.
Ja też bardzo dobrze gram Gale'em.
Ten tik jest wkurzający. Ten tik, tik. Jest. Wybijam trochę. Żeby... Jest, wybija Janek!
Ja tam wchodzę.
Kurde, ten tik ma... Ten tik ma gadżet, uwaga.
No. Uwaga!
Tego Serge'a.
Bronię! Bronię.
Złapałem!
To dobrze.
Dobra.
Pomogę tam. Y...
Masz, Stasio. Kurde, Janek. Został, nie Stasiu.
Uwaga.
Ej, kończę tego tika.
O nie, nie chcąco do serca podałem, bo...
Kurde, pięćset czternaście życia zostało tej, a, tej B, a dziewięćset ile zostało temu tikowi.
Stasiu, Stasia, uważaj na siebie. Nie!
Nie!
Tak mało zabrakło.
Ja teraz biorę Gale'a, ja jednak umiem grać Gale'em.
Ja konę. A może zagramy na jakiejś innej mapie, bo tutaj nam trochę nie idzie, co nie?
No dawajcie może napad.
Napad?
Tak właśnie mam misję na napadzie. Kim ja mam grać na napadzie?
Ej, ja biorę...
Edgarem, Darylem?
Weź, Ed, weź, a ma, jaką masz moc na Darylu?
Y, już ci mówię, moc?
No.
Y, szóstą moc.
To wiesz co, y, ja bym wziął Daryla, bo ja mam siódmą moc. Jasiek, a ty jaką masz moc na Darylu? Ty nie masz przypadkiem ósmej?
Siódmą albo ósmą mamy teraz.
No to weź y, siódmą albo, y, a ty weź Daryla, ja biorę Nitę na dziesiątym.
Tylko ja mam go na, ja mam go na dwie rangę, wiesz?
Okej. Okay. E, a ty, Stasio, a ty, Stasio, weź tego, Edgara.
Dobra.
No ej, Karol, ty weź tego. Mm,
A, be, ej, będziemy robić ten team, że główkami wyjeżdżamy.
Karol.
tak.
Do, spoko.
Będę taki postawi i ty będziesz sobie główką wyjeżdżał.
Dobra.
Karol.
Ta?
Ty, ona ona gra i ma Kocham Ed.
No.
Chciał zrobić na odcinku. Próbuję zagrać. No, dzisiaj się z Stasią umawialiśmy. Stasio bardzo chciał wystąpić na odcinku, prawda, Stasio?
No. To jest bardzo.
Czekaj, Kari. Ja ci tutaj postawię, chodź.
Rzucaj mi tu, no. Dobra, dzięki. Ja sobie już robię ulta.
Ty będziesz tą główką wymarzał. Tak jak dzisiaj ćwiczyliśmy. Prawda?
Dawaj tą ma...
O tu.
O! Zabiję Max.
Ajajaj.
Ja idę im na, na safe.
Ej, oni strasznie safe biją. To nie jest dobry team na to. Zabiję Jessie, ale ona ma działko przecież yy, ze Star Powerem.
No, nie wiem.
Ja jadę tam ultem. Ja tu trochę będę defensywa i będę jeżdżał y, ultami tam.
Ja im tam trochę i tego sejfu ubiłem i widzę, że na nich też.
Ej, ta Piperka! Ta Piperka bije.
Piperka jest mocna.
Nie, to nie był dobry team.
Ja idę tam w krzaki, gdzie oni od nas biją.
Bierzmy taki team, jak ja mówiłem. Y, czyli Nita, Edgar i Darryl.
Darel?
No.
Ja, może ja wezmę Edgara, albo Dariela.
Albo wiesz co? Y, weź...
No.
Dobra, spoko. Dawajcie.
Bo, bo na Darielu mam większą moc niż na Edgarze. Prawda? Ale tamten film to jeżdżałeś główkami, jak y, ćwiczyliśmy przed odcinkiem, to on był po prostu super śmieszny.
Dawajcie. Kurczę.
To po prostu no, on był po
Ten Dynamike jest wkurzający.
A widzieliście?
prostu.
Ja skoczyłem na ich safe i tysiąc H P zadałem.
Ej, dawajcie tą Jessie! Dawajcie tą Jessie! Pomóż mi, Janek, z tą Jessie. Czekaj, kończę ją.
Uwaga.
Ej!
Dobrze.
Prawie wykończyłem Penny, która miała pełne, pe, pe, pełne życie, a na trzydziestu czterech H P.
Poczekaj.
O kurde, jak ja im safe nabijam, o ja!
A może ja zostanę na tej? Na obronie tej może
A ja tu mam misia ze Star Powerem, który szybko wali łapą. Ja misia ze Star Powerem.
Aha. trzysta H P jej zostało. trzysta H P zostało ten.
Czekajcie. Tą, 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 tą trzeba wyjaśnić. Jessie.
Ojejku.
Ej, ona ma gadżet do tego.
Tak.
Do działka.
No osiemdziesiąt osiem H P tej Jessie zostało. Ja jej dobić nie mogłem. Na razie ulta nie używam, tylko
Dawaj, tą Jessie kończę? Jest, wykończyłem Jessie.
Kurczę.
ty jeden. Ty kaczko jedna.
<laughs> Dawajcie tą Penny, ona jest wkurzająca. Czekaj, ja tego Dajna wykończę. Ja tego Dajna wykończę. Dobra, idę tam z ultem, czekajcie na mnie.
Ja mam ulta. Jak ktoś podskoczy, to ja tu zaraz skoczę.
Idź, kończ tego Dynamike'a, jest w krzakach jak coś.
Tu?
Ja puszczam misia. Jest, jest, jest! Patrzcie, jak mój miś nawala.
Kurde, zabili go.
Jeszcze Jan Chan tam.
No ja tam wbiłem.
Jaki normalnie teraz szans akcja była.
Jaki szok, kurde. Kurde, przegramy chyba. Dawaj Jamszan.
Oni mają wszystko, tak, możemy przegrać, ale mi się nie.
No! No! Kurczę.
Kogo by tu wziąć?
Dawajcie ostatnią y, rundę i kończymy. Chyba na dzisiaj.
No chyba tak, bo już trochę gramy, ale przyda się jeszcze jedna wygrana.
Ja biorę Barleya.
Kruka może wezmę.
Ja Edgara.
Okej.
Bo Edgar to mój, mój najlep, moja najlepsza postać.
No ja...
Ja też bardzo lubię Edgara. Nie wiem, dlaczego ludzie nie lubią Edgara.
Ja nie lubię za bardzo Edgara.
No na przykład y, nasi, y, nasi y, koledzy z Brawla to mają na, Edga, y, na Edgarach pierwszą moc. Nie?
Nie, jak nie to nie.
Tego Broka trzeba wyjaśnić, bo on tu, on ma, ej, on ma Star Powera, no.
On ma pierwszą...
Tam jest Colette jakaś. Złowroga.
Kurde.
Colette na skinie, Colette na skinie. Ej, y, El Primo ma gadżet, uwaga. Ten, co ja wczoraj dropnąłem.
Tak.
No nie, no to Colette.
Zarośniętą kolę zarazą, ale...
Kurczę, ta Colette jest mocna.
No ona jest mega mocna, ja ciągle ja to...
Bo ona ma chyba Star Powera, ona ma chyba Star Powera, bo ona gra od tamtego sezonu, od skinu. Bo ona ma skina. Ona kupiła karnet.
Aha, tak, tak. Moja koleżanka Pola, ona jest dowódcą u nas w klubie i, i ona też ma kolec z karnetu, co nie?
Aha. To mój brat też ma Colette z karnetu.
Aha, ja z karnetu mam Gejla.
O, ale im safe ubiłem.
Kurde, ten El Primo, nie mogę go wykończyć. Czekaj, kończę go. Kończę Bar- El Primo Barleyem, kurde.
Ja idę na ich safe.
Dawaj. Tu cię kryje, kryje. Kurde, dwieście osiemdziesiąt H P mu zostało. Ten El Primo ma Star Powera.
Nie.
Kurczę.
Nie.
Nie, dzisiaj taki odcinek trochę po prostu z nagrywaniem.
Słuchajcie, yy, biorę ostatnią rundę i gram ostatnią rundę i biorę teraz szelkę z plastrem.
Bierzmy kogoś z, ze Star Powerem.
To ja mam Edgara.
Ok.
Biorę Franka. A co tam? Kilka pucharków mi zabierze. No.
Nie no, ale teraz wygramy, jak Jasiu ma Fra- y, Jan Chrzan ma Franka. Y, Kinder Bueno ma Shelly. No i Stasio ma... Y, y, Stasio ma już Edgara, no to możliwe, że wygramy.
No, mi się plaster się nie załadował, ginę. Nita mnie zabija.
Ojejku, Uważajcie, Nita idzie na nas.
Ja...
Skacz tam. Nie chcę ulta używać na tą nitę.
Nie, nie.
Rufus!
Uwaga.
Nie masz wstępu do naszej bazy.
No to rzuciło się.
Jest, plaster się użył.
No idę na ich save. Jest.
Ojejku, niepotrzebnie ulta zużyłem. Chciałem
Dawajcie tą Jessie, kończyć trzeba. Kurde, tyle mi brakowało do ulta.
Ja tego nie idiota zakręcę, no się.
Ciupinka mi brakowała do ulta, bym wykorzystał na tej Jessie ulta.
Aha.
Ale już ta Jessie nie żyje.
Czekajcie, bij mnie, misiu.
Ale...
Ojejku, jakoś dzisiaj na słabo idzie, prawda? Tak dziwnie nawet.
Dawajcie tego Rufusa. Trzeba wyjaśnić.
Dobra, ja już...
I Tanita mocno bija.
No.
Kurczę. Rufus ma Star Powera.
Naprawdę
Rufus ma Star Powera.
No to pewnie jak, jakiś koksik, prawda?
A kiedy y, doszedł Rufus?
No, w, kar- w karnecie ostatnio.
Ostatnio.
Aha, no tak.
No bo ty, Stasio, długo nie grałeś, prawda?
No.
Kurczę.
To nic, na sam koniec porażką.
Słuchajcie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dzisiaj w odcinku uczestniczył Jan Chrzan i Stasio. Wbi- lajkujcie i subskrybujcie. Nara i cześć.
Pa.